Yo, yo! Wszystkie kolory, wzory joggerów dla każdego poprzez tryb reżyserski. Pokażę, jak to zrobić. Wchodzimy do sklepu.
You find it, I guess.
Podchodzimy tutaj do lady. Klikamy stroje standardowe i kupujemy niechluj. Teraz się udajemy do Ammunition, aby zakupić spadochron. Kupujemy jaki chcemy spadochron, tutaj już nie, nie ma żadnego wyboru. Ja sobie po prostu nałożę ten mój standardowy.
All your post-apocalyptic needs under one roof.
Mamy spadochron kupiony, to... Dobra, jest kupiony.
Now don't get too crazy with that, you hear?
I go sobie po prostu zakładamy. Albo nie, dałem sobie jakiś inny, bo ten taki typowy. Sobie wezmę jakiś inny kolor. To już tutaj tam nie ma znaczenia, tylko po prostu ja to biorę, żeby żeby nie było tutaj żadnych innych kurde szkuź. I te czasowej i dajemy rozpocznij próbę czasową i się przełączamy, nie wiem, tam na jakąś postać, jaką chcemy.
I teraz jesteśmy na naszej postaci fabularnej i wchodzimy w aktorstwo, w tryb reżyserski. Blele. Teraz robimy tak, jak to była kiedyś ta metoda typowa. Mm, zaznaczenie aktorzy. I po prostu tak przechodzimy. I już widzicie, jak tutaj mi się postać skopiowała. Nareszcie. Trochę to długo trwało. Ale dobra, jeszcze wam mówię, że to jest nowy sposób na tryb reżyserski. Zapomniałem powiedzieć na początku, ale dobra, wychodzimy stąd i wchodzimy w aktorzy i klikamy plażowe obiboki. I dajemy... Nie, zaraz. Jak to było? Jeszcze raz damy sobie, żeby mi się postać tam skopiowała. Coś nie wyszło. Dobra, jest postać. No i dobra, wchodzimy. Wchodzimy w aktorzy i te plażowe obiboki. O. No i są, no. I teraz sobie wybieramy, nie wiem, tam jaki strój wam się podoba. O, właśnie. Jak widzicie taki strój, to lepiej go nie bierzcie, jak macie nawet maskę świąteczną. Bo on wam w stu procentach nie przejdzie, bo ręce, nogi, niewidzialne klaty, korpusy, nogi nie przechodzą. To nie przechodzi, tylko strój cały przejdzie. O, taki jak ten może przejść, bo ma te kostki niewidzialne. Taki też przejdzie. Te odznaki, te kajdanki, te, te pasy, to, to nie przejdzie też. Nie ma co się męczyć. Szukamy, o, takie coś nie przejdzie. Szukamy tych naszych spodni. Hmm. Musi być maska świąteczna, koniecznie. No. Fajny, fajny strój, ale to nie przejdzie.
No jest. Maska kolosa, kurde. Albo dobra. Em, tutaj już nie będę szukał, bo to trzeba na serio dużo czasu na to poświęcić. Ja sobie wezmę zaznaczonych tego mojego. Bierzemy go. Są joggery różowe. Maska świąteczna. No i teraz jesteśmy na trybie reżyserskim. Niech nam załaduje tutaj. O, widzicie? Nawet takie joggery nawet takie nie są złe. Są joggery w ogóle? No nie no, bo nie mają kostek. No dobra, no. E, jesteśmy tutaj na trybie reżysersk- reżyserskim, tak czekamy tak te dziesięć sekund. Tak żeby nam się tutaj zapisało wszystko. Tu trochę się przebiegnę. Już jest wszystko zrobione ładnie. Znaczy to nie, nie trzeba tylko joggerów, ja tylko szukałem joggery, no bo to jest najlepszy, najlepsze spodnie to są w G T A. Tu każdy strój przychodzi, ale trzeba mieć właśnie taką maskę świąteczną. I tylko maski świąteczne przychodzą, czyli tam te renifery, Mikołaje, te wstrętne, te elfy i te ciastki, te, te. Nawet widziałem Krampus był jeden. No ale dobra, teraz opuszczamy tryb reżyserski poprzez menu interakcji. Opuszczamy. I teraz nas powinno odrodzić na trybie fabularnym w tym naszym stroju. O, widzicie, jest strój. I wchodzimy tutaj w online. Dajemy zagraj w G T A Online i dajemy... Właśnie nie pamiętam, bo to było tak, że było to dla zaproszonych lub na ekipy, ale to mi się wydaje, że to było na... Dobra, dajemy tutaj na ten... Ze znajomymi. Tak, bo to było ze znajomymi, pamiętam. Chyba ze znajomymi. Teraz mam takie wątpliwości, bo dawno to robiłem i nie pamiętam. Dobra, najwyżej też. To jest, to jest chyba ze znajomymi, tak mi się wydaje. Mam wąt... A, dobra. Jak się nie uda, to jeszcze raz. Ale to na sto procent się uda. Jedynie może strój nam nie przyjść.
Czy jesteśmy w stroju? Jo, jesteśmy. A, czyli jak się pokazał ten błąd, no to normalne, no tak zawsze będzie. Ale dobra, był pokazany strój, czyli się udał. I to jest nowa metoda na tryb reżyserski. Um, a potem normalnie się ten w G T A odradzamy.
Hey, I'm going, man, before you take advantage.
I teraz chyba idziemy na... No chyba teraz idziemy na G T A. O, no i widzicie, odrodziło mnie na sesji w takim stroju. Znaczy, bo tam w połowie joggery różowe są, ale no, takie... Ja bym powiedział, że to jest słabe te joggery, ale... Ja tego nie zapisuję, ale wy, jak chcecie taki strój, to możecie go zapisać w Ammu-Nation lub w jakimś innym sklepie. Um, I no i co, ja się z wami tutaj żegnam. Do następnego odcinka lub filmu. Cześć.